siódmego sierpnia dziesięciu zwycięzców loteriady odwiedziło Londyn, aby obejrzeć Igrzyska Olimpijskie.
Fajne uczucie, jak ktoś zadzwoni, powie: wygrałeś.
Oprócz sportowych emocji, Lotto zapewniło zwycięzcom zwiedzanie najpiękniejszych zakątków brytyjskiej stolicy. Podczas wyjazdu zobaczyli katedrę Westminster, Big Bena, Tower of London oraz wiele innych wspaniałych miejsc. Byli również świadkami zmagań Polaków podczas zawodów kajakarzy, meczu Polska-Rosja w siatkówce oraz zawodów lekkoatletycznych.
Według mnie bardzo jest tak ważne jest to, że można poczuć tą atmosferę tych igrzysk, bo jak idzie się tą ulicą i czuje się to, że tu się coś dzieje, czuje się te emocje i nie jest to po prostu takie suche siedzenie przed telewizorem i kibicowanie, tylko jest się w środku tych wydarzeń.
Loteriada będzie z nami niemal całe wakacje, ponieważ kończy się dopiero dwudziestego szóstego sierpnia. A zatem gorąco zapraszamy Państwa do odwiedzenia punktów Lotto.
Jak komuś się coś fajnego zdarzy, no to jest naprawdę super.
Sezon na wygrywanie w Loteriadzie trwa. Lotto zapewnia wszystkim zwycięzcom naprawdę niezapomniane wrażenia.